Witajcie, dzisiaj będzie troszkę informacji na temat paranoicznego zaburzenia osobowości. Tak jak powiedziałam w poprzednim nagraniu, paranoiczne zaburzenie osobowości należy do grupy A, czyli wiązki A, razem ze schizoidalnym zaburzeniem osobowości i schizotypalnym zaburzeniem osobowości. I te trzy zaburzenia charakteryzuje przede wszystkim duża nieufność i podejrzliwość co do otaczającego świata. I rzeczywiście tak jest również w przypadku właśnie paranoicznego zaburzenia osobowości. Te osoby są bardzo nieufne i podejrzliwe, zarówno podejrzliwe wobec osób, które znają, jak i osób, które nie znają. To wiąże się z tym, że mają sporo trudności w relacjach interpersonalnych. Nie zwierzają się w obawie, że coś, co powiedzą, może być później wykorzystane przeciwko nim. To, co również charakteryzuje ten typ osobowości, to również poczucie, że jest się idealnym, takim bez skazy. Natomiast jakiekolwiek swoje błędy, swoje porażki obwinia się świat zewnętrzny, obwinia się innych ludzi. Te osoby nie są w stanie zaakceptować, że one również mogą popełnić błąd. One nie przyjmują odpowiedzialności za to, co robią i po prostu obarczają tą odpowiedzialnością osoby trzecie. Kolejnym taką cechą charakterystyczną tych osób jest tak naprawdę trudność w wybaczaniu. Zarówno tych krzywd, które rzeczywiście one doznały w swoim życiu, ale i tych krzywd, które po prostu mają w swojej głowie, takich wyimaginowanych. Mają duży problem z wybaczaniem, nie robią tego, w związku z tym ten bagaż trudności tak naprawdę w ich głowie, w ich sercach cały czas rośnie. Te osoby nie tracą kontaktu z rzeczywistością, one generalnie wiedzą, co się dzieje. Tutaj nie ma takich zaburzeń jak na przykład urojenia czy halucynacje. One bardzo dobrze wiedzą, co się dzieje, natomiast tak naprawdę problem polega na tym, że nie ufają, są bardzo podejrzliwe i mają takie po prostu teorie spiskowe co do otaczającego ich świata. Tutaj jest również takie podejrzenie wśród badaczy, że paranoiczne zaburzenie osobowości może być jakąś przyczyną schizofrenii właśnie w typie paranoidalnym.
I są takie jakby teorie, że jest to jakaś przyczyna. Natomiast schizofrenia rzeczywiście również tutaj występuje rys tej podejrzliwości, natomiast to schorzenie charakteryzuje się jeszcze wieloma innymi symptomami, jak na przykład halucynacje czy urojenia, których raczej w zaburzeniu tym, w zaburzeniu osobowości to nie występuje. Te osoby raczej nie mają stanów psychotycznych, takich, w których po prostu ten kontakt z rzeczywistością byłby utracony. To, co warto też dodać, to to, że osoby z paranoicznym zaburzeniem osobowości odczuwają bardzo dużo napięcia, takiego ciężaru spowodowanego tym, że ta nieufność jest zarówno do osób nieznajomych, ale też do osób bliskich, do przyjaciół, do partnerów. One nie wierzą w wierność partnerów czy w lojalność swoich przyjaciół. Oczywiście, tak jak w przypadku innych zaburzeń osobowości, również paranoiczne zaburzenie osobowości może współwystępować z innymi zaburzeniami psychicznymi, tak? Na przykład z depresją, bądź współwystępować również z innymi zaburzeniami osobowości. W dzisiejszym materiale to na tyle. Pozdrawiam Was i cześć!